<laughs> Przepraszam, czyżbyście nas podglądały?
Nie.
Troszkę?
Violet Willow nadaje online swój reality show The Vi Life. Na pewno go znacie.
Nie. I tu nie wolno niczego filmować bez pozwolenia.
To pozwolenie. Mam 500 000 followersów we wszystkich mediach. Ja jestem platformą prawdziwą.
Cześć, jestem Sunny Madison, najlepsza przyjaciółka Violet. Uwierzycie, że weszłyśmy do Rainbow High? Jesteśmy jak zdolne bliźniaczki.
Tak, no może jednak oprócz tych bliźniaczek. Ja jestem Digital Media Focus, a ona Computer Animation.
Zaraz, znam wasze imiona. Jesteście na naszym piętrze. Mamy się wami opiekować. Starszaki na służbie.
A skoro starszaki tutaj rządzą,
Avery, Aiden i Ainsley.
wszystko może się wydarzyć.
Ale jednak się dowiecie. Tam są wasze pokoje, 2 piętra wyżej. Narka! To jak? Albo siadamy na wysokości środka, wtedy zakładam to, a jeśli przy strefie końcowej, to założę to.
Jak dla mnie ta druga wymiata.
Hej, Kalaski! Właśnie wybieramy kreację na mecz. Dołączycie?
Tak, idź, idź, idź! Wow! O ja, to jest świetne! O.
Okej, zobacz.
Wow, wow, wow. Że niby taka niewzruszona, co? Nie widzisz, ile prawdziwych perełek jest na tych wieszakach?
A nie o to chodzi. <laughs> Te ciuchy są sztos, tylko chodzi o Aidena. Trochę głupio mi o tym mówić, ale jesteście jego przyjaciółmi. Przydałaby mu się pomoc. Powiedział, że stresuje się tym dzisiejszym meczem.
A, tak, wiem, ale nie ma czym. On wymiata na boisku. Uuu, inspo. Przymierz te.
Zaraz, wiedziałyście?
No pewnie, że tak. Próbowałyśmy dzisiaj wszystkich nakręcić. Nie wyszło najlepiej, ale co poradzić. Czapka tak, torba tak, ale reszta odpada.
Po prostu z nią pogadaj. Nie rozmawiacie od tygodni.
Przecież wiem. Najpierw nie wspomniała, że dodała specjalizację z projektowania, a teraz nawet się do mnie nie odezwie. Myślałam, że wszyscy jesteśmy przyjaciółmi.
No to dlaczego nie zrobisz pierwszego kroku? Ja mam do niej zagadać?
Nie, sama to zrobię, gdy to ona odezwie się pierwsza.
W ten weekend gram mecz ze Storm Central i mnie nie ma. Na pewno się dogadacie? Tylko we dwie?
Lepiej skup się na swoim meczu. My przecież jakoś się dogadamy. Co ma być, to będzie.
O! Robin, dodałaś za dużo zapachów. Wanilia, mango, kiwi, banan, gruszka to za dużo dla nosa.
To bardzo wyjątkowa mieszanka. Znają ją wszyscy sławni aktorzy. Przepis jak z dawnego Hollywood. O! Ta mieszanka odetkała mi zatoki. <laughs>
O rety, wyszła ci przepiękna misa, Ains.
Nie chcesz jej jakoś skrytykować?
Co masz na myśli?
Widziałam coś podobnego w reklamie. Wspaniałe magiczne narty, idealne dla sióstr. Nie pamiętam, jak nazywała się ta reklama.
Lepiej rób większe ruchy. Pokażę ci.
Ach, a ty jak zwykle wszystko robisz perfekcyjnie, prawda?
O, nie rozumiem, dlaczego jesteś na mnie taka zła.
Dziewczyny, co się z wami dzieje?
Nic takiego.
Nic takiego.
Ostatni raz widziałam taką straszną kłótnię, gdy szczur walczył z gołębiem o kawałek pizzy.
To obrzydliwe.
Kto wygrał?
Czas na pizzę przyjaźni! Będziemy robić pizzę dla siebie nawzajem, a potem musimy zjeść to, co przygotowały dla nas przyjaciółki. Ja zrobię pizzę dla Briany, Briana dla Robin, Robin dla mnie i... O! Wy dwie dla siebie nawzajem. Kochane, mam najbardziej pikantną recenzję od pani Wright w moim fotodzienniku na dziś. Powiedziała, że brakowało jej w nim surowych dzięki.
No cóż, w tym tygodniu też mi się oberwało. Kompletnie mi nie poszło.
Dlaczego kłamiesz? Miałaś najlepszy projekt na zajęciach z wzornictwa.
Wcale nie był najlepszy.
Avery, dlaczego nie położyłaś dodatków na pizzę Ainsley?
O, Ainsley nie lubi dodatków.
Nie o to w tym chodzi. Rzecz w tym, że robimy pizzę dla naszej przyjaciółki, a ona i tak będzie musiała ją zjeść w całości.
Myślisz, że przerosną mnie jakieś głupie dodatki na pizzy? Że nie przyjmę wyzwania?
Wcale tak nie mówiłam.
Ja! Uwielbiam moją pizzę przyjaźni!
Ta biedna pizza.
Jest paskudna!
O! Jeśli masz coś do powiedzenia, Ainsley, to to powiedz!
Nie mogę tego wszystkiego znieść! Nie jestem wystarczająco dobra w modzie. Ty i reszta klasy robicie to od dawna. A ja wam tylko próbuję dorównać.
Naprawdę tak się czujesz? Ach, dlaczego nigdy nic mi nie powiedziałaś, zamiast karać mnie twoim milczeniem?
Jak miałam o tym z tobą rozmawiać? Jesteś najlepsza na całym roku. Przecież nie rozumiesz, jak mi trudno.
Rozumiem cię, Ainsley, ale od kiedy zadania szkolne stały się ważniejsze niż nasza przyjaźń?
Przepraszam za moje zachowanie. To dlatego, że twoja opinia jest dla mnie najważniejsza, więc to właśnie jej najbardziej się obawiałam.
A ja przepraszam, że czułaś, że nie możesz mi zaufać, bo wywarłabym na tobie jakąś presję. Nie chciałam być dla ciebie kimś takim.
Ten płacz nie jest udawany.
Przepraszamy, zniszczyłyśmy nasze przyjęcie.
Aha, chyba żartujesz? Wiedziałyśmy, że tego wam trzeba. Przecież właśnie od tego są nocowanki. Jakie to pikantne! Dodałaś tam żelki?
Och, to jakby dostać się za linię wroga.
No, powaga.
Czy ja wiem? Jest tu całkiem epicko.
<gasps> Będę udawał, że tego nie słyszałem.
No, muszę porozmawiać z wami o pewnej ważnej sprawie.
Cii, to musi zaczekać. Shadow High ma szpiegów. Dosłownie wszędzie.
To przecież idiotyczne.
Ty, podejdź.
Stój!
Nie idź tam.
Jak się nazywasz?
Ainsley.
Więc Ainsley, uczestniczyłaś w Rainbow Vision już wcześniej. Widziałaś, jak twoja szkoła zwycięża każdego roku. Myślisz, że w tym roku będzie inaczej?
Nie.
A dlaczego?
Ponieważ niniejszym przenoszę się z Rainbow High do Shadow High. I to my wygramy Rainbow Vision! No hej.
Hej? Ainsley, to wszystko prawda? Chcesz opuścić Rainbow High?
Tak, to jest dla mnie najlepsze. Nie znienawidźcie mnie.
Nienawiść? Ja czuję, jakbym cię w ogóle nie znała.
Dokąd idziesz? Avery!
Przepraszam, ale wam zdecydowanie nie wolno przebywać tutaj.
Dajcie nam jedną minutkę, proszę.
Dobra, ale ty masz z nimi zostać.
Wow, już się stałaś jedną z nich? Auć.
Dlaczego nie potraficie cieszyć się ze mną?
To totalnie nie fair. Wbiłaś nam nóż w plecy. Publicznie. Nasza najlepsza przyjaciółka opuszcza Rainbow High i dołącza do naszych największych wrogów. To dla nas szok. Musimy się z tym oswoić.
Avery? Aiden!
30 minut do rozpoczęcia finału.
Pora działać.
Nie tym razem.
Ale...
Jako kierowniczki sceny, Ainsley i ja mamy za zadanie dbać o to, by program przebiegł jak należy.
Co prawda przymknęłyśmy oko na wasze wybryki w półfinale, ale nie pozwolimy wam namieszać podczas finału.
Miałaś przecież być jedną z nas, Nowa. Nie najlepiej zaczynasz karierę w Shadow High.
Ha, wiecie, mogłabym oddać wszystkie zebrane w tej walizce dowody dyrektorce Shadow High.
Na pewno byłaby bardzo szczęśliwa, mogąc was wydalić, a ja nie musiałabym się już martwić, że sprawicie mi jakieś kłopoty w Shadow High.
O, jak śmiesz! Chodźmy, Vi. To do zobaczenia, nowa.
Słuchaj, będę za tobą tęsknić, wiesz?
No raczej. Wiesz, ja też. Ach, przysięgam, jeśli to któraś z bliźniaczek, to... <gasps> Aiden?
Niespodzianka.
Aiden i ja sądzimy, że należy ci się porządne pożegnanie.
Serio? To już nie jesteście źli?
Byłam zła, ale miałam czas, by trochę pomyśleć. I stwierdziłam, że może bycie w różnych szkołach będzie dla naszej przyjaźni najlepszą szansą na przetrwanie.
Co masz na myśli?
No, ewidentnie bycie przyjaciółkami w jednym programie nie szło nam dobrze. Ale może gdy będziemy osobno swobodnie robić swoje, lepiej się między nami ułoży. Może uda nam się nawet za sobą zatęsknić.
No i ciągłe zastanawianie się, czym zajmuje się ta druga, sprawi, że obie będziecie dążyć ku lepszemu.
Na bank! I dlatego mamy dla ciebie to. <clears throat> Aiden, czyń honory, proszę.
Czaszka i piszczele?
By pasowało do klimatów Shadow High.
Zajrzyj do środka.
Chociaż jesteś teraz uczennicą Shadow High, mam nadzieję, że zachowasz cząstkę Rainbow High w sercu. Nie jest zbyt cringe'owy?
Tak trochę. <laughs> Ale i tak jest idealny. Dziękuję.
Rex i Monique, zamieńcie się miejscami z Avery i Wiktorią. Znów przemieszamy zespoły.
Fajnie. Zróbmy z niej topową astronautkę.
To niezłe.
Albo kosmiczną boginię. A może... O! Albo futurystyczną faszonistkę.
Ech, te pomysły do niczego nie prowadzą.
Co najlepiej nawiąże do piosenki Delilah i da Sabrinie na estradzie maksimum swobody.
Okej. Tekst mówi, że bycie nie z tego świata to jak jasno świecące, wirujące gwiazdy, których nie ogranicza grawitacja.
A, więc astronomia jest tu tylko metaforą?
Tak, chodzi o pewność siebie, która sprawia, że lśnisz.
Świeci jaśniej na niebie niż słońce?
I księżyc.
O, ale mi ciebie brakowało.
Niestety zespół drugi nie trafił, co oznacza, że zwyciężył zespół pierwszy.
Brawo my!
Tak!
A za trafioną interpretację słów piosenki w tym tygodniu zwycięża Ainsley!
Brawo, Ames!